Drogę przez świat oszczędzania i inwestowania możesz wyobrazić sobie jako rejs po morzu. Nie zawsze morze jest spokojne, a duże fale mogą zatopić twój statek. Dlatego dobrze jest znaleźć bezpieczny port, w którym przeczekasz złą pogodę. Marynarzom w jego znalezieniu pomaga kompas. W świecie finansów złoto jest portem, a kompasem jest I I Plan. Ochroni on twoje oszczędności i zwiększy niezależność finansową. Inteligentny plan inwestycyjny firmy Ibis in Gold udostępnia prosty i bezpieczny sposób inwestowania pieniędzy w metale szlachetne. Złoto nabywasz stopniowo w zależności od wysokości wpłat. Oszczędzać w I I Planie i nabywać złoto możesz już od kwoty piętnastu złotych. Jednakże najlepiej jest wybrać wysokość wpłat w taki sposób, abyś swoje sztabki lub monety przynajmniej raz w ciągu roku otrzymywał do rąk własnych i mógł cieszyć się swoim skarbem. Zmienić kierunek oszczędzania w jego trakcie to z I I Planem również nie jest problem. Radar prognozuje burzę, możesz przyspieszyć nabywanie złota. Potrzebujesz pieniądze na coś innego? Zmień wysokość regularnych wpłat. Dzięki I I Planowi nie musisz obawiać się żadnych zagrożeń i zyskujesz pewność, że zawsze bezpiecznie zakotwiczysz się. Rynki oferują wiele produktów oszczędnościowych i możliwości inwestycyjnych. Należy jednak wybrać wariant zapewniający bezpieczeństwo Twojej inwestycji. I I Plan zapewnia wolność, pewność i przyszłość.